Serbscy studenci z kilku miast maszerują od kilku dni, aby przyłączyć się do protestu piętnastego lutego w mieście Kragujevac. Demonstrujący studenci domagają się odpowiedzialności i sprawiedliwości po tym, jak w listopadzie zeszłego roku w Nowym Sadzie zawalił się dach dworca i zginęło piętnaście osób. Jeden ze studentów opowiada nam, dlaczego bierze udział w marszu.
Idemo da odbranimo Ustav i šetamo za slobodu Srbije.
Wielotygodniowe protesty wymusiły dymisję premiera Serbii Milosza Vučevića i dalsze ustępstwa ze strony władz. Jednak studenci nie wierzą, że ich żądania zostały w pełni spełnione. W styczniu udali się na osiemdziesięciokilometrowy marsz z Belgradu do Nowego Sadu.